Witamy na kanale Promotheus Polska.
Bluza z kapturem lub spodnie dresowe męskie kosztują trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bluza lub spodnie dresowe damskie za trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Silvercrest zgrzewarka próżniowa kosztuje siedemdziesiąt cztery złote i pięćdziesiąt groszy. Crayfit kettlebell żeliwny, dziesięć kilogramów kosztuje sto siedem złotych. Leginsy termiczne damskie kosztują dziewiętnaście złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. U S Grand Polo dla Esmara bluzą lub spodnie dresowe damskie za trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. U S Grand Polo dla Esmara sukienka dresowa damska kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. U S Grand Polo dla Esmara Men bluza z kapturem lub spodnie dresowe męskie kosztują trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Bluza dresowa męska kosztuje czterdzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Walizka mała z A B S U marki Wittchen kosztuje sto dziewiętnaście złotych. Walizka duża z A B S U od Wittchen kosztuje sto pięćdziesiąt dziewięć złotych. Esmara podkoszulki damskie z bawełną, trzy sztuki kosztują trzydzieści pięć złotych dziewięćdziesiąt siedem groszy. Koszulka męska z długim rękawem kosztuje dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Zoofari legowisko dla psa kosztuje trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Zoofari znak zarejestrowania zabawka dla psa ze sznurkiem kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Lajfarno kosz na śmieci łazienkowy kosztuje dwadzieścia dwa złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kostium karnawałowy z kolekcji Psi Patrol kosztuje trzydzieści cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Piżama chłopięca z bawełny z kolekcji Sonic kosztuje dwadzieścia cztery złote dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Książeczka z naklejkami kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tronik tablica L C D do pisania kosztuje dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Silvercrest zgrzewarka próżniowa kosztuje siedemdziesiąt cztery złote pięćdziesiąt groszy. Frytkownica beztłuszczowa Silvercrest kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Frytkownica beztłuszczowa Silvercrest jest dostępna w cenie dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. SodaStream znak zarejestrowania saturator do wody gazowanej Gaia kosztuje sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Organizer lub zestaw dwóch organizerów obrotowych kosztuje piętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Bosch akumulatorowy odkurzacz dwa w jednym Ridley Serie dwa, B B H F dwa Park, szesnaście V kosztuje trzysta osiemdziesiąt dziewięć złotych. Philips żelazko parowe tysiąc Series, dwa tysiące W kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Maszyna do szycia Singer Tradition dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt dwa jest dostępna w promocyjnej cenie czterysta czterdzieści dziewięć złotych. Parkside znak zarejestrowania dalmierz laserowy kosztuje pięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Torba na narzędzia Parkside znak zarejestrowania kosztuje czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Organizer warsztatowy Parkside z szufladkami kosztuje trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Parkside akcesoria warsztatowe kosztują dwanaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Parkside za dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Parkside znak zarejestrowania kamizelka męska za trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Kolorowanka WOŚP w pudełku kosztuje dziewiętnaście złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koszulka męska WOŚP kosztuje czterdzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Koszulka damska WOŚP kosztuje czterdzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy.
Jeśli podobają Ci się nasze filmy, zostaw lajka, udostępnij i zasubskrybuj nasz kanał. Dzięki temu nie przegapisz żadnych nowych promocji i zniżek.